Nadaje serce, serce do serca przesyła kilo pieca, odbiera tu wibracje każdy muzyką serca. Właśnie tak, właśnie tak pochłaniam to jak forma, a ja tak czy siak chilloutować się muzyką wolę. Muzyka jest dla mnie jak traunika pole, muzyka cieszy mnie jak piłkarze gole. Muzyka to słowo, a słowo to broń, którego bez wahania używam do mówienia, śpiewania, przekazywania myśli, by przekazać to, co myślę ludziom wszystkim. Ja wiem, jaki jestem i wiem, co reprezentuję, wiem, co tworzę i się pod tym podpisuję.
Ale ja też ten tekst bym poleciała, bo ten też jest dobry.
Nie wstydzę się tego, bo to jest mój pomnik, to zostanie po mnie, może ktoś o mnie nie zapomni. Idziesz gdzieś, nie wiesz gdzie, ale się każ, nie wiesz się, byleby minął czas. Idziesz gdzieś, nie wiesz sam, ej. <laughs> Ja mam.
Ej, powiedz mi tylko, gdzie tutaj się kurwa widzi, będzie dobrze.
Daria.
Czekaj.
Dwa.
Słońca płomień wrazie w moje okna, pobudził moje serce i znów ciepłem ukocha. Poczułam jakiś dotyk i uniosłam powieki. Poczułam zmęczenie, które na nich jeszcze się liją. Słońce świeci, więc pobudzam się do życia. Cieszę się tym, że mam piękne przeżycia. Łapię energię, pozytywne wibracje. Zawitał kolejny płomień słońca właśnie. Włączam głośny bas i dobry kawałek. Jeszcze chwilę leżę, podziwiając ten poranek. Chill out, trzeba dla niego zliczyć. Pięć minut dla siebie, nie można tu się śpieszyć. Idę do łazienki, zajmie mi to trochę czasu. Zrobię wszystko dla chwili relaksu. Wa mnie znów na chwilę odpłynę, tylko na moment, tylko na jedną chwilę, ej.
Tak, dobra.
Sylwester dwa tysiące trzynaście, dwa tysiące czternaście i kurwa moje
Nie, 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 nie.
Ja siedzę zanurzony w dymie i muzyce.
urodziny dwudzieste trzecie znowu, kurwa mać urodziny.
Witam dzień, pożegnając się z księżycem. Jedyne co mnie czeka to powrót na dobry sen, a jak wstanę na dobry dzień i tak dzień jest.
I czapa. Dziesięciolecie mojej czapy w ogóle. Dziesięć lat temu miałam pierwszy raz czapę.
Na gorący od nocy do rana w powietrzu kanał, i wchodzę kanał. Spływa wszystko ze mnie, życie to banał. To są sny moralny sana, ale palę to, ja nawijam wciąż. To mnie uspokaja, daje siłę, by iść pod prąd. Niektórzy mówią, że to bagno, że zejdę na dno, a ja dam radę i pokażę, że było warto, choć przepalone gardło i zesmolone płuca.
O, nie, niech on, niech on kurwa włączy gardło i rap.
Ja palę i nawijam i nic mnie nie odrzuca. Głównie muzykę chillu daje siłę do działania, no i chęć do poddania. I gdy ciężka bania, w drugą stronę trzeba podnieść, by drogę dostrzec.
Też, ale ale nie.
No to weź
Ej, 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 a weź teraz ten kawałek tak
Ej,
Nie mów
typowo.
nic więcej niepotrzebne
mi, że to nic.
Niepotrzebne jest, tylko chodź przytul i pocałuj mnie, kochaj fajnie,
jest, tylko chodź przytul i pocałuj mnie. Kochaj fajnie, przestań.